Witajcie w nowym dniu. Boże, wyglądam fatalnie. O Jezus. O Jezu, teraz wyglądam jak czarna Black Widow, baby. Okej, nie wyglądam korzystnie, lepiej, żebym wyglądała jak duch? Czy lepiej, żebym wyglądała z czarnymi włosami? Nie malowałam się, wyglądam fatalnie, także przepraszam Was za to. Ale sprzedaliśmy łóżko, brawo. Dzięki Oliwia za pomoc i właśnie idziemy do IKEA zobaczyć nowe łóżko.
Dzięki Oliwia za pomoc, dzięki Oliwia za pomoc, dzięki Pascal za pomoc, dzięki Oliwia za pomoc.
Patrz, jak jestem blada. O Jezu. Dobra.
Jaka jesteś bladziutka.
Czy ja byłam w Turcji? Chyba nie. Dobra, jedziemy do IKEA szukać nowego łóżka. Dawno nie byłam w IKEA, podobno jest jakieś nowa, jak to się nazywa? Kolekcja. Jezu, jestem blada, ale you know, ja twarzy nie opalam, opalam ciało. Patrzcie na moje nogi. Nogi, nogi, nogi. Jest, nogi. Są opalone, cycuszki opalone, ale twarz nie opalona. No, tak to wygląda. Moja skóra się pogorszyła. Ogólnie się słabo czuję po tej Turcji, powiem wam szczerze, że mam potężne problemy gastryczne i chyba będę musiała... Ostatnio nawet myślałam, że mi... Jak on się nazywa? Woreczek żółciowy. Tak to się nazywa? Woreczek żółciowy? Że pękł mi woreczek żółciowy, będę musiała iść do szpitala. I dawałam Szymonowi instrukcję w razie czego jakby w nocy go obudziła, że umieram i musimy jechać do szpitala. Także było źle. Także będę musiała niedługo pójść do lekarza. Same minusy, zero plusów. Z urlopu to takie plusy, że mam opaleniznę. <laughs> Ale nie na twarzy, no dobra, ale jestem zabawna. Także idziemy do IKEA. Let's go. A tutaj kropki teraz nie widać. Właśnie takie tylko kremowe chciałam.
Co?
Jakie łóżko?
To? Już takie sprzedaliśmy.
Nie.
Ej, nie taki boks.
Żadny box spring. Czemu tu nie można wejść? Pytanie za 100 punktów. Jakaś stara kolekcja może jeszcze. Czy jest to coś tu nowego? O, tu jest jakie fajne mieszkanie. Kurde. Już ten pokój ma ile on ma? To jest gdzieś zawsze napisane, ile metrów ma. Nie piszę. Ale super, tu ścianka, tu kuchnia. Balkon, o. Super mebelki. Fajna kuchnia, wow.
Jakie super mebelki.
Znaczy super, no nie ten odcień, ale fajnie.
Tak. Kuchnia 10,5 koła tutaj.
Fajny stół zostawiasz. Jak to?
Ale ten stół 800 kosztuje.
Ale ten mi się podoba stolik. O, ten jest nice.
200. Jak pikomików widzę.
Fajne, piękne jest. Takie mi się drewno teraz podoba. Podoba mi się. Nie pokaż w dół. Takie mi się podoba. Takie coś. A teraz do góry. Ja na nowej kanapie.
Na nowej kanapie?
Nowej kanapie. Jaka wygodna. Muszę szlafen dzień. Ja. I powiesz, jak to jest, że to jest tak fajnie zagospodarowane, a nasz nie. A wiesz dlaczego? Bo ta kanapa jest taka mała, fajna, a nasz to jest takie kurde bydle. To są takie bydle.
Bo kanapa jest tyłem obkręcona i tu jest inna część, a tam jest stół i inna część.
A u nas też jest jeszcze balkon, który przeszkadza.
Jak ja tak chciałem postawić kanapę, to kwiczałaś.
Ale nie taką dużą, widzisz. To jest malutka kanapa, a nie nasza jest gdzieś dotąd.
Nie jest dotąd.
To jest malutka kanapa i nie robi takiego, wiesz.
Tylko to jest obita z tyłu, a nasza nie jest obita z tyłu.
Ale jest super. Jakiś design szwedzki, ale piękny. Podoba mi się. Mega. Miga.
Miga.
Miga. Mega. U nas też to... O, tam jest jeszcze balkon. Wow! Ej, to też jest miga. I jeszcze się śmiejcie, że mój wisi, a zobacz jak ten wisi. Ten jest też fajny. To też jest na pewno z nowej kolekcji. Na 100%. Ten stół jest też mig.
Miskę do mycia nóg założyli na kija i masz.
<laughs> Tu balkonik. O wow, jesteśmy w Paryżu. No, it's not. <laughs> Też fajne.
Słabe. Jak to się zakurzyło.
Ale to mi się podoba. Mega. Taka meblościanka.
Miga?
Meblościanka. Ja kocham drewno ogólnie, więc...
To jest miga sklejka, wiesz?
Wiem. Patrz, jaka fajna kuchnia. I oni jeszcze zdążyli tu kuchnię zrobić. 2,5 metrowa kuchnia. I zobaczcie, ile to jest miejsca.
Nie jest tak.
Ja pewnie bym zrobiła tutaj wyspę, ale też fajnie, że jest to oddzielone. Wtedy wam się też pomieszczenie jest większe. Ale to też jest miga szafka. Bardzo mega stylowa, ale taką możecie sobie znaleźć na Marketplace. Podobno.
Miga.
Miga. O, to też jest miga. Miga. Te fotele fajne. Miga cena. Ale ten stolik sztos. Sztos. A mi się rzadko jakieś stoliki podobają.
Dlaczego nie lubisz tost?
Nie wiem, podoba mi się kształt jego, że ma jakiś taki inny. Nie jest taki standardowy.
Sam umiem postawić.
Tam w ogóle mi się nie podoba. Tam mi się podoba kanapa. Zawsze taką chciałam.
Jaką?
Taką chciałam zawsze kanapę z takim, o, rogami. Z takim czymś, w takim kolorze. Takie coś chciałam.
To czemu nie kupiłaś takiej?
O, jaka mega wygodna ta kanapa. Mega wygodna. Nie kupiłam, bo w Ikei one są bardzo drogie.
Ty jesteś chyba miła.
Nagraj mnie. Takie łóżko bym kupiła, takie metrażowo. Wiem, że to pewnie milion osób się kładło, więc jest miga.
Przecież
Miga.
Okej, to ja idę do domku, a ty się tu pośpij.
Aha.
O, miga.
O, taką szafę bym chciała, widzisz? To wszystko na wieszaki, wieszaki, wieszaki.
Co?
Tutaj buciki, o, organizery, na biżuterię. Miga. Zamieszkajmy w Ikei. Miga. Właśnie takie łóżko. Ile ono ma metrów? Podoba mi się to miga łóżko.
140 to jest.
140? Starczy nam. Teraz śpimy na 120.
Jakie jest małe.
Teraz śpimy na 120. Tylko ja jeszcze się przytulę do końca, a ty nie. Trochę mało miejsca do popisu.
Miga, byś spadła z niego.
Chyba ty. Nie, takie 140 na
Ale zobacz, jak ten materac jeszcze wystaje za łóżko.
Gdzie?
To jak? Tu. Tam jest stelaż, a tu jest łóżko.
No chyba za dużo tu położyli. Na pewno jest nowa kolekcja. Na 100%, bo są ratanowe rzeczy. I takie dziwne. I takie o, i ta lampka znowu, ta lampka jest wszędzie, ale fajna, fantastyczna jest, naprawdę podoba mi się. Tylko szkoda, że kosztuje tak dużo. Baby, it's kinda crazy. No, to jesteś bambiś.
Nie jestem Bambiś i mam faldol.
<laughs> W ogóle dziwnym trafem jesteśmy już na szafkach pod telewizor i nie wiemy, gdzie są łóżka. Chyba nie ma już łóżek jakby w sklepie. Tam, gdzie były te taśmy, to chyba tam były łóżka. Więc trochę szajse wam powiem, że nie ma tych łóżek, bo przyszliśmy zobaczyć łóżka. Także minęliśmy łóżka. Nie wiadomo jak, bo ich nie było. Chcieliśmy zobaczyć, sprawdzić. Także trochę niefajnie, no ale cóż. Przejdziemy się i wyjdziemy. Trudno. Łóżka by były tam wtedy tylko gdzie się kładą, czyli może na trzech pokazowych jakby mieszkaniach. Także słabo, słabo coś tu widzę, bo ja naprawdę w tej IKEA się trochę tu pozmieniało. Pusto jest strasznie. Także keine Ahnung, o co chodzi. Cute, Boże, mi się takie drewno podoba. Ja bym tak chciała mieć już nową kuchnię. Cute, ale ekstra. <gasps> Wow, fajna szafka. I tu na talerze, i taki fajny blat. I w ogóle nie mieć tych górnych szafek. Nice. I tutaj garneczki, wszystko w porządeczku. I taką małą lodówkę bym chciała mieć.
Wychodzę. Chyba musisz jakiś mikro
O, ale cute! Oh my god! Patrzcie, jakie fajne.
I go.
Nie wiem, co to jest na sosy. Miga!
Ha! Nikogo nie ma w tej Ikei. Jesteśmy sami tutaj.
Baby, it's gonna crazy. You make me lazy. <laughs>
Fan na tym, <laughs> na kamerce, co nie odwalają. O, patrzcie, pierwszy raz widzę, żeby nie było TV, tylko lustro.
Patrzcie, co tu można? Cyk, bierze.
Nie, Szymon.
Baby. <laughs>
Myślałam, że zrobisz krzesło pompę. <laughs> O, tam jest jakieś łóżko. Oni tak jakoś poukrywali te łóżka, ja nie wiem, o co chodzi. Może jeszcze będą, no nie wiem.
Jakieś sypialnie trzeba iść obok. Też jakiś raz na i tu łóżko jest.
Ile ma? Patrz, ktoś już tu leżał. Trójka. Fajnie było się położyć na łóżko w końcu. A nie na kanapę. Fajnie, jak oni tutaj tak nawalą tyle kołder, tego wszystkiego jest tak mięciutko.
Przed chwilą sprzedałeś mięciutkie łóżko.
Mięciutka kołderka. Byśmy sobie nową kupili. O, czego naszą kołderkę, a nie, kurczę, byśmy spali.
Jezu, ja wychodzę, ona nie wie co ma.
Za dużo myśli. Różowa łazienka, oh my god.
Wygląda jak w burdelu.
Popatrzcie na to, jaka kuchnia Michelina. Wow, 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 jaka wyspa. Wow, wow, wow. Zobaczmy, co tutaj jest. Wow, lodówka, surprise.
No tak to
Taka ciemna?
Nie wiem, ale taka duża.
Szafkę wysunęłam. Nie widać. Kurde. Patrzcie, ja wysunęła i
O, i telewizor w kuchni, coś cudownego.
O, to by było zajebiste. Skitu.
Jezu. Ty to spiździsz tę kuchnię to z torbami pójść.
<laughs> Nam się jakiś garnek.
Bema.
Taki malutki na ziemniaczki by nam się przydał. Na zupkę, na rosołek, do takiego dużego garka, nie? Baby.
Chlebak.
Nie. To wygląda jak kosz na śmieci, a nie jak...
Ja chcę mieć chlebak. To jest takie poddaszyk mi się.
Chodź, zobaczymy się. Ty trzymaj. Ja idę tam.
Gdzie ona idzie? Gdzie ona? Uuu, kominiarz przyszedł.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zapraszam dzisiaj do mojego wnętrza. I
O, lampę ci zapalili. <laughs>
dzisiaj będę gotować. To nie to.
Hell's Kitchen?
Dajcie mi tyle miejsca, miejsca.
Ty masz tyle miejsca.
Nie mam miejsca, mam kawałek blatu przez to, że ty mi wyciąłeś cały blat.
Bejba.
Uwaga, uwaga, mamy łóżka! Oprócz tego, że leżało tutaj 200 tysięcy osób i dostaniesz jakieś choroby.
Bejba. Make me love. Pim, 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 pim.
Baby. <laughs>
Nie wiem co, no jest twardsze niż tamto nasze, ale jest też takie piku, piku.
No już tu pewnie wyrobione jest, nie?
Ło, ale patrz, jak się tu się ugina. Takie dupne.
Materac jakiś jest za dupem.
Nie wiem, czy to pod spodem przy tym czymś dają.
Podobno w Isku mają fajne materace, wiesz?
No.
A teraz wybieramy pod wagę. Ty musisz mieć inny, ja inny. Wiadomo, ja śpię zawsze po tej stronie, więc...
To materac chyba kosztuje te 400 i...
Liebe Kunde.
Liebe Kunden, es ist 21 Uhr.
Tyle.
Unsere Geschäftszeit im Einrichtungshaus ist jetzt beendet. Wir wünschen dir und unseren lieben Mitarbeiterinnen einen schönen Feierabend und eine gute Heimreise.
Co on gada?
Bis zum nächsten Mal hier in deinem IKEA Düsseldorf.
Musimy spierdalać.
Co, już?
Bitte beachte, dass unser
No, to 25.
No przecież nie ma 20...
Außengelände und den Parkplatz in 30 Minuten verschließen werden.
A, Aldiku nam długo zajęło. Grubszy, cięższy niż ja i musisz...
Nie, nie. Jesteśmy tak samo.
No ciekawe.
90 kilo tak samo.
No, ty nawet 90 kilo nie ważysz.
Nie, 82 ważę teraz.
No to jesteś grubas.
Nie, bo jestem beba. It's gonna crazy. Na, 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 na.
To jakieś drewniane, fajne jest.
Drewniane, ale to jest dużo.
Ile ma?
180 chyba.
O, szajse. Ale to mi się podoba.
Ja, 180 lub 200.
W sensie takim, że ja kocham drewno także. <laughs>
No to jest tak drewno koszt, ale to teraz jest lepszy.
To jest miękki.
Nie. Twardy, bo mnie pół kołdry, ale materac jest...
Patrz, jak się zapadły. Zapadłeś się i no mówię ci, nawet na nagraniu jest.
What the fuck is going on? What do you say? What you talking about? What the fuck?
O, jaka ładna łazienka.
Ty Paula, musimy iść, bo nas zamkną w Ikei i faktycznie żebyś spała.
Kurwa mać. Ej, spoko dla mnie, nie wiem jak ty. Parówki może dostaniemy za darmo. Lybakunda. O, taką garderobę chcę. Przyjdziemy tu jeszcze jutro.
To.
Mówiłam, żebyśmy najpierw przyjechali do Ikei.
Tak, to by nam sklep zamknęli, sklep też jest do 21.
Szajse, eś.
Patrz, taka szafa mała, połowa z naszych 600.
Dobra, nasza szafa jest beznadziejna.
Patrz, taka szafa 1700.
O, ja chcę taką garderobę.
No ona wiadomo, już ma lampki.
No ale patrz, jakie ma fajne szuflady.
No ma, ja nie mówię, że nie, ale musisz 1700 zapłacić, daj, ja ci ją kupię.
Ale ktoś może taką używaną. To ja.
Kom.
Może ktoś taką używaną sprzedaje.
Taką ścianą, taką właśnie szafę, a tamtą w ogóle wypierdolę, albo sprzedam.
Którą?
Tą długą.
No. Też.
Bo ja tam chciał mieć siłownię i jacuzzi i saunę. Bo ja to...
Wy go słyszycie? W ogóle co on plecie? Nie będziesz miał jacuzzi w domu, bo to jest jacuzzi ogrodowe.
Doch.
Możesz na ogród wyjść i tam sobie postawić. Przed dziadka balkony. <laughs> Co najmniej. Baby. Jestem twoim kamerzystą. Ej, jak my stąd wyjdziemy? Bez kitu. Zamykają tą Ikeję. Zostawili nas tutaj. A, zamknęli nas, zgasili nam światło. I się śmieją, że będziemy szukać Ikei, ale może to być prawdopodobne. O, jaki piękny fikus! A ja kurde się biorę do tego małego gówniaka. Jaki piękny. Piękny.
Piękny jest ten kwiat.
Głupie. Widzicie, z czym ja muszę żyć na co dzień? Ciężkie życie. Ja myślałam, że sobie zjem jeszcze jakąś parówkę.
Nigdy takiego żeby lepiej nie brał.
Ja myślałam, że zjem hot doga, ale...
Ej, ja kupiłem.
Kupiłeś hot doga?
Nie,
Patrz, ile ludzi przy kasie. Oni chamsko nam gasili światło. Już wiecie co? Przesady. Nie zdążyłam zobaczyć, co tam za roślinki. Hot dog. Jeszcze zdążyliśmy na hot doga. Za euraka. Nice. Zobaczymy, co tutaj jest. Jakaś kawa. Płatki. Mleko. Tutaj, o, to jest dobre. To jest good. My God. Jest takie ciasto. Dobra, idziemy po hot dogi. I co? Czemu one są takie?
chyba tam się dodaje te składniki, czy co?
Jest, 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 jest. Cheers!
Cheers!
Mamy hot dogi!